Dobry.
Dzień dobry, Komenda Wojewódzka, podkomisarz Wach, aspirant Walczak.
Dobry.
Kochanie, co się dzieje?
Państwo z policji, nie wiem.
I bardzo dobrze, piętro wyżej.
Co piętro wyżej?
Imprezują całą noc, spać się nie da. Dzwoniłem do was, do Straży Miejskiej już parę razy.
A, do Maksymilian Fiołek?
Nie, Fiołek to właściciel mieszkania, my tylko wynajmujemy.
Mówił, że to spokojna okolica, a tu sufit cały lata. No, masakra jakaś.
A od kiedy państwo wynajmują mieszkanie?
Od wczoraj podpisaliśmy umowę na rok, niestety.
Aha, a to będą się państwo widzieć z właścicielem, tak?
Nie, zapłaciliśmy za dwa miechy z góry. Dzwoniłem dzisiaj do tego buraka, żeby odkręcić umowę i niech zwraca kasę, ale telefon głuchy.
Ładnie nas załatwił.
A dlaczego go szukacie?
Bo chcemy zadać mu kilka pytań. Gdyby się odezwał, dajcie znać, dobra? Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
No.
No.